Zobaczymy, jak będzie teraz.
Wydaje się odpowiadać każdemu, czyli możemy być razem, dobra.
Kenneth Davis? Może tak. Krucyfiks MFK, jaki duch i musimy doświadczyć. No dobrze, wydaje się prosto, <laughs> ale tak nie będzie.
No, pewnie nie. Wkurza mnie to z tymi stopniami, bo nie umia wykminić, o co chodzi z tymi stopniami, nie teraz.
Mhm. Dobra, biorę to, to, to.
No, tu jest 19 już, no kurna, no i co teraz, no? To już jest to? Czy to już nie jest to? 22 jest w kuchni na przykład, tak najwięcej miałem teraz przed chwilą.
Ło, czekaj, gdzie to jest? Sorry, co to jest za dom? Tu jeszcze nie byłem. Jak tu się wchodzi? No, o, jakiś inny.
O, słyszałem coś.
Inne wejście.
Słyszałem, że się ktoś, kurde...
Światło jest jeszcze.
Słyszałem dziwny dźwięk. To ty?
Mhm.
Aha, ty to... Dobra, myślałem, że to woda.
<laughs> To by szybko było, nie?
No zdarza się i tak, nie? No, już. 19, 18, no rozdupiam z tą temperaturą, no nie wiem, o co z tym chodzi.
How old are you? Może gdzieś się odezwie.
Może się też odezwać, no.
You are here? O. A taka mgła jest, nie?
Nie wiem, nie mam żadnej mgły, czysto.
A czy mi się wydawało, czy coś...
No, ja idę do góry po prostu.
Jakby mnie ktoś odezwał, ale nie wiem, czy tak mi się... Już jakieś omamy, czy rzeczywiście coś było.
No to spróbuję jeszcze raz.
How old are you? You are here? Na razie tak na ślepo chodzę. Myślą, że może coś załapię.
No, słyszałem coś, chyba u góry jest. Chyba tutaj jest, gdzie ja jestem. Ale to nie jest pewne jeszcze. Tak dziwnie, choćby ktoś przebiegł koło mnie, było słychać.
Kenneth Jones.
No, tak. No i zaraz masz tego.
You are here? Kenneth.
Zaraz Hunta będziesz miał i będzie tyle.
Znowu słyszałem coś, kurna. Tak choćby drzwi gdzieś dotykał.
O, kluczyk. Kenneth.
Znowu.
How old are you?
8. Wydaje mi się, że to jest tu. Tutaj, ten pokój mi się wydaje, tu.
Jak jesteś, to się odezwij. To wtedy było. Się odezwał, wrzucił tam wtedy. Mówi, że tu?
Tak mi się wydaje. Na razie zostawię tu rzeczy.
To na razie książkę położę.
Dobra, to położę aparat, rzucę tu.
O!
O, słyszałeś, nie? No. To chyba tu. Dobra, ja idę po...
Show yourself.
Dobra.
Jesteś tu, czy cię nie ma? Słyszę, że tu stupasz. Kenneth.
Aktywność na 5.
How old are you?
Na razie sanity jest dobry.
Where are you? Where are you?
IMF-kę masz? Nie masz.
Nie mam, nie mam.
Dobra, już idę z kamerą IMF-ką i... No i zresztą.
Where are you? Kenneth. Kenneth nie chce na razie rozmawiać. Dobrze, to położyłem na stolik na razie. Jak nie chce, to nie chce. Przyjdzie jego czas. To się więcej może rozgada.
Jest piątka, wiedziałem. Jest piątka odbito.
Piąteczka, tak. No to zaznaczamy.
Dobra, zdjęcie zrobione.
<laughs> Mamy wszystkie dowody, możemy uciekać.
No świetnie. A masz wszystkie dowody?
Tak, wszystkie trzy możemy uciekać.
A co masz za dowody niby?
<laughs> Ja mam tylko MFK mam. A gdzie jest ta tablica? No tą tablicą by się pojawił.
O, piątka EMF. Are you here?
Okej.
Where are you? Are you here?
No, może z tą będzie rozmowny.
How old are you?
Nie, nie lubi.
Are you here? Okej. Jesteś tutaj? Czy jesteś tutaj? W kiblu choćby pokazuje, czy jesteś tutaj? Ile masz lat? Jesteś tutaj? Are you here? Nic nie wykryto. Are you here?
A ta tablica może zawsze jest w domu?
Give us a sign.
Czy niekoniecznie?
No, niekoniecznie. Where are you?
O?
Are you here?
Na razie tylko pisze.
Tak w kiblu, bo dziwne ta EMF-ka w kiblu reaguje.
Mhm.
Chociaż nie, po całym pokoju jest. Jest po całym pokoju. Tu już go nie ma, czyli tu. To jest ten pokój na bank. Are you here?
O, uciekaj.
O nie. Ej, jest tutaj, gdzie ja weszłem. Dobra, idę do tego pomieszczenia. Zamykaj te drzwi. Myk.
Kurwa, ale żem szybko spierdolił.
Idzie za mną, chyba. Siedź tu, w szafce siedzę.
Nie mam. Kurwa, już tak daleko od drzwi stoi, jak on teraz wejdzie, to wyjebia ta gra przez okno.
Jakiś gościu z kurtką łazi w czarnym. Ej, wchodzę do jednego pomieszczenia, akurat on tam był, nie?
Pierdzielisz to.
Musiałem wrócić i iść gdzie indziej. Chodzi. Penetruje.
Przestał.
Koniec hunta.
Tak. Czyli czekaj, to jest w takim razie kamera. Byśmy wzięli, ustawili.
O, ja wszedłem do tego pokoju tutaj, gdzie jestem, to on był.
No ja już go słyszę chodzić. O, znowu.
O, słyszałeś? To takie przeleciało ci koło ucha, tak?
Nie, nie, to on ci to zrobił.
Mi przeleciało.
Dobra, dobra, chodź, spierdalamy na razie do tego, do busa.
Czyżby uwziął się na mnie? Czy nie? Do końca. Postraszyć postraszył.
Tu dziesiątka, ja pierdzielę, ale szybko.
No, u mnie sanity w porządku. U ciebie trochę spadło. No jeszcze krucyfiks byśmy musieli włożyć. Na razie orbów nie widać, nie?
No na razie nie, niekiedy wiesz, niekiedy dopiero po chwili, nie?
Wezmę krucyfiks. Co jeszcze? Czy coś mi jeszcze będę mógł coś wziąć? UV-kę to mamy, to mamy.
A to... UV-ka my zrobili, mamy na razie tylko UV-kę, nie? Mroźne temperatury. Nie, czekaj, co odpierdolę, co ja zaznaczę.
MF-kę, nie? MF-kę.
Aha, tak, czekaj. Odciski palców i IMF 5.
Co, odciski też były?
Tak, można na zdjęciu nawet zrobione.
O, proszę.
Mroźne mogą być, ale to Banshee.
Co ja się dowiaduję?
Pismo. Pismo Revenant, orby nie będzie.
Banshee, czyli Banshee albo Revenant.
Spirit Box. No. Czyli pismo albo mroźne, czyli wstawiam na pismo. Ja tam książkę jebłem, ale...
Czy do końca to jest to, nie? To pomieszczenie. Ja wezmę ten krucyfiks.
No to weź krucyfiks, ja wezmę drugą książkę.
Albo wezmę dwa nawet. Ja sobie wezmę nawet dwa. Bo to może być tu, może być tu.
Gdzie ty idziesz? Do góry to było, co ty to?
A, no widzisz, ja pijany.
<laughs> A i mróz jest? Mroźny oddech?
Gdzie?
Tu przeleciało przed chwilą. Tu gdzie wszedłeś.
Co ty gadasz?
O, znowu jest.
O, teraz, no, mroźne, dobra.
O, elegancko.
No to spierdzielamy. To nie mamy co tego szukać tu.
No proszę. Banshee, Banshee.
Dobra, ja pigułek nie wziąłem, ale dobra, już wylazłem, dobra.
Wiesz co, ja tylko tak rzucę se.
Aha, krucyfiks? No to walnij tam dwa krucyfy.
To był ten pokoik, tam gdzie książka, nie?
No.
No najwyżej tutaj też rzucę.
No ale to teraz byś musiał czekać na Hunta, nie?
Może...
Bo inaczej,
O kurde, zdmuchnął albo samo. Akurat było wyjście.
bo inaczej on się nie
Nie ukaże.
ten, nie, że nie ukaże, tylko ci krucyfiksu nie zaliczy, nie?
Mhm.
Dobra, to ja tam wrócę najwyżej, bo mam mniej tego sanity. Jak coś, to mi przyjdziesz i fota ino szczelisz.
A nie chcesz sobie te?
To.
Zjeść tabletki?
No nie, no bo on musi albo zahancić, albo nie wiem co. Gdzie tego drugiego krucyfiksa jebłeś?
No, jeden jest w drzwiach, a jeden jest tak na korytarzu.
Aha.
Ale tak blisko siebie są.
Aha, widzę, drzwi. O, kurwysyn mnie wystraszył, pierdolony.
Dobra, idę.
Are you here?
Aha, bo to do góry znowu.
Wow! Siemano, zdjęcie ducha mamy.
Ta? Też bym chciał. Krucyfiksy zatrzymują, czyżby?
On się zrespił tu.
Mhm.
Czyli dam go tutaj, tego krucyfola. Drugiego zostawimy na wejściu, dobra. Show yourself. Show yourself. Are you here? Are you here? Show yourself. Show yourself. Show yourself. Show yourself. Show yourself.
Kenneth Jones. <laughs> Kenneth Jones.
Yeah.
Proszę się ukazać.
Show yourself.
O! Proszę się ukazać, panie Kennethie. Zdjęcie i myk.
Zdjęcie już mamy. <laughs>
Jeszcze też bym chciał.
Coś chcesz zrobić, no to rób.
<laughs> Też chcę, <laughs> jak mi się pokaże. Kenneth, tu jesteś w toalecie? Halo, Kenneth.
Dobra, zniknął krucyfiks, zaliczone.
No to ekstra. Czy gdzieś tu jedzie? Z koksem. How old are you, Kenneth?
A ty co, dalej, kurde, o zdjęcie walczysz, żeby cię nie zabił zero. <laughs>
Niby tutaj jeszcze krucyfiks jest, nie?
Sześć.
Ten drugi.
Sześć.
Może by zatrzymał.
Zniknął, zniknął.
Bo jeden jest, a jeden zniknął, nie?
Tak, ale już zaliczyło na tablicy jak coś. Jak coś, to możesz wyłazić.
Słyszę cię. Sam chciałeś, to idę sobie. A mogę się pokazać, a mogłeś. Mogłeś być.
60% masz to.
Ciężko teraz.
No dobra. Zobaczmy, jak wyszło zdjęcie twoje.
A nie wiem, nawet nie patrzyłem. Banshee.
No, nawet z siekierką duch taki, nie? W cień. No dobra.
Zaznaczone? To spadamy, nie?
Zaznaczone. No, w końcu nam się udało. Po ilu?
To...
Po 6, 7 próbach.
<laughs> No, ale ci powiem, to jest niemożliwe, nie?
Udało nam się wspólnie uciec. Hurra.
Dawno nie widziałem tak zdupionego kurde patcha, nie?
Chwila prawdy. <laughs> Czy to był Banshee? Był. 150.
To samo.
No, elegancko.